Witam wszystkich bardzo serdecznie z Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w Gdańsku. Dzisiejsza pobudka zapisana jest w Ewangelii Mateusza w szóstym rozdziale, w wersecie trzydziestym. Jeżeli więc Bóg tak przyodziewa trawę polną, która dziś jest, a jutro będzie w piec wrzucona, czyż nie o wiele więcej was, o małowierni? Bardzo ciekawy fragment. Troszkę już na temat kwiatów i, i, i e, tego, co jest z tym związane, mówiliśmy. Natomiast tutaj e, w tym fragmencie chciałbym zwrócić uwagę na dwie e, ważne kwestie. Po pierwsze, Pan Jezus e, zwraca uwagę na to, że skoro Bóg jest w stanie zadbać o rośliny, to o wiele bardziej o nas i nazywa nas małowiernymi. Często to słowo się pojawia w kontekście uczniów w Piśmie Świętym, prawda? Na przykład, kiedy uczniowie dyskutowali między sobą, że nie mają chleba, a byli świadkiem dwóch cudów. Raz, gdy Jezus rozmnożył chleb dla pięciu tysięcy mężczyzn, a drugi raz, gdy dla czterech tysięcy. A oni debatowali, ojejku, jak sobie poradzimy, chleba nie mamy dla siebie. I Jezus mówi, e, o czym rozmawiacie, małowierni? O tym, że chleba nie macie? Czy na przykład nazwał ich małowiernymi w momencie, w którym obawiali się, że w czasie burzy ich łódź zatonie, a Jezus przecież był z nimi w łodzi. I mówi, ludzie małej wiary, dlaczego się boicie? Bardzo często Pan Jezus właśnie korzystał z tego określenia, e, opisując postawę swoich uczniów. Myślę, że w żaden sposób nie straciło to na swoim znaczeniu dzisiaj. Czy nam się to podoba, czy nie, ja też nie chcę generalizować, nie chciałbym, żeby ktoś był dotknięty, ale tak ogółem biorąc, jesteśmy ludźmi małej wiary. Ludźmi, którzy potrzebują znaków, cudów, zapewnień, e, niesamowitych jakichś przeżyć, żeby przekonać się, że Pan Bóg jest blisko, że się troszczy, a nawet czasami to nie wystarcza. Za Jezusem też przecież chodzili ludzie, którzy oglądali Jego cuda, a potem się Go pytali, a jaki znak uczynisz jeszcze, żebyśmy uwierzyli w to, że jesteś tym, kim jesteś? Więc cuda, jakieś nadnaturalne przeżycia, niezwykłe jakieś fajerwerki duchowe nie są wcale wyznacznikiem tego, że Pan Bóg jest blisko nas i że się o nas troszczy, a przynajmniej nie powinny być.
Powinniśmy polegać na Bożych obietnicach, ponieważ wiemy, że Bóg jest prawdomówny, a nie dlatego, że w naszym życiu dzieje się coś niezwykłego. Warto jest w takich sytuacjach też pamiętać o doświadczeniach z przeszłości, w których prowadził nas Pan Bóg wcześniej. Żebyśmy mogli rozpamiętywać to i, i przypominać sobie Boże prowadzenie i Boże błogosławieństwo, które było naszym udziałem wcześniej. Wtedy o wiele mniej trosk byłoby w naszym życiu, bo mielibyśmy mocny fundament, na którym byśmy mogli stanąć i w niezachwiany sposób wierzyć, mówię, skoro Pan Bóg zatroszczył się wtedy o to, to dzisiaj jest w stanie zatroszczyć się o coś innego w moim życiu. I Jezus tutaj używa tego przykładu kwiatów, które no w pewnym sensie są żywe, tak? No bo są roślinami, ale nie są jakąś istotą żywą. I nie zastanawiają się nad tym, mówi, kurczę, gdzie ja wyrosnę, skąd wezmę soki, które są mi potrzebne do życia, czy na przykład jak, jaki kolor płatków będę mieć. Nie. Po prostu rosną w miejscu, które wyznaczył im Pan Bóg, rozwijają się, On zapewnia im wszystko, co jest im potrzebne. Nie troszczą się o to w ogóle. I Jezus mówi, zobaczcie, skoro kwiaty tego nie robią, to tym bardziej i wy powinniście się nie troszczyć. Ale druga rzecz, tutaj jest powiedziane właśnie o tym, że tak jak Bóg przyodziewa te kwiaty, tak samo może przyodziać i nas. Bezpośredni kontekst tego fragmentu mówi o takim przyodziewku dosłownym. Natomiast o tym mieliśmy już odcinek nagrany. Tutaj chciałbym zwrócić uwagę na, na taki aspekt duchowy tego wersetu. Też może bezpośrednio nie wynika to z tekstu, tak jak powiedziałem, ale takie luźne skojarzenie przychodzi mi do głowy, że Pan Bóg przecież zapewnia nam ubranie, aby nie było nam zimno, tak? Abyśmy mogli w jakiś sposób przykryć naszą nagość, zarówno tą dosłowną, jak i tą duchową. Każdy z nas, chociaż może nosić najpiękniejsze markowe ubrania, przed Bogiem jest nagi, bo Bóg widzi wszystko, widzi każde najdrobniejsze zakamarki naszego serca. I Bóg pragnie tą nagość, tą grzeszność naszą zakryć, przyodziać.
Bardzo dobrze jest to zobrazowane w Księdze Zachariasza w trzecim rozdziale, gdzie arcykapłan Jozue stoi przed tronem Bożym. Jego szata jest brudna, potargana, jest do niczego, prześwituje przez tą szatę jego nagość. I nagle Pan Bóg mówi do niego, mówi do aniołów, którzy stoją tam: zdejmijcie z niego brudną szatę i przyobleczcie go w nową, czystą. I Pan Bóg robi dokładnie to samo i z nami. Przyodziewa nas szatą swojej sprawiedliwości. Tak jak troszczy się o to, abyśmy mieli w co się ubrać w sensie dosłownym, tak samo pragnie ubierać nas każdego dnia w swoją sprawiedliwość, w swoją świętość, abyśmy w niej chodzili, by nasza nagość, ta duchowa nagość, której e, może się krępujemy, wstydzimy, nie wyszła na jaw. Każdy z nas z racji tego, że jest grzesznikiem, jest takim nagim człowiekiem. I Pan Bóg mówi, rozwiązanie tego problemu jest u mnie. To tak jak w liście do Laodycei Pan Jezus mówił. Uważasz, że jesteś bogaty, niczego nie potrzebujesz, a nie wiesz nawet, że jesteś biedny, ślepy i goły. Przyjdź do mnie, a dam ci szatę swojej sprawiedliwości i przykryję twoją nagość. Czasami możemy żyć w takim samozwiedzeniu. Możemy odsuwać od siebie nasze grzechy, czy świadomość tego, że robimy coś nie tak. A możemy czasami zwyczajnie nie wiedzieć, że, że to, co, to, co robimy, czy jakiś określony styl życia, który prowadzimy, są niewłaściwe. Ale Jezus po to nam daje swego ducha, po to nam daje swoje słowo, aby uświadamiać nam te rzeczy, abyśmy mogli przyjść do Niego i żeby On mógł zakryć to wszystko swoją świętością, dać nam możliwość nowego początku, dać nam możliwość nowego, lepszego życia, życia w Jego obecności. Czy pragniesz tego, aby Pan Bóg każdego dnia przyodziewał Cię swoją szatą, oczyszczał Cię z grzechów, zapewniał o swojej miłości i akceptacji? Wierzę, że tak. Dlatego pomodlimy się teraz i poprosimy Go o to, aby w dzisiejszym dniu w szczególny sposób dał nam to odczuć.
Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, dziękujemy Ci za to, że tak jak przyodziewasz kwiaty, tak samo, Panie, przyodziewasz nas. Mamy w co się ubrać, mamy gdzie mieszkać, ale nawet najpiękniejsze i najdroższe ubrania nie są w stanie zakryć tego, co się dzieje w naszym sercu. Wcześniej czy później to wszystko wyjdzie na jaw. I możemy ludziom dawać śmieci, chociaż na zewnątrz będziemy pięknie wyglądać i prezentować się wybitnie. A możemy być ludźmi skromnymi, niewiele mającymi, ale dającymi ludziom to, co mają najlepsze i dającymi to od serca. Tak bardzo prosimy Ciebie, Panie Boże, abyś przykrył nas szatą swojej sprawiedliwości. Abyśmy byli świadomi tego, że jesteśmy grzesznikami, którzy tak naprawdę nie mają nic Tobie do zaoferowania, nie mogą się niczym poszczycić, bo nawet nasze cnoty, jak pisze prorok Izajasz, są jak szata splugawiona. Prosimy Ciebie, Ojcze, abyś dał nam zrozumieć, że bez Ciebie tak naprawdę nic nie znaczymy i że tylko Ty możesz nadać sens naszemu życiu. Oczyść nas, Panie, z naszych grzechów, przykryj nas szatą Twojej sprawiedliwości i daj, abyśmy się nie troszczyli, ale abyśmy pozwolili Tobie zaopatrzyć nas we wszystko, co jest potrzebne i ufali Twoim obietnicom. Prosimy o to z całego serca w imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za udział w dzisiejszej pobudce porannej, za poświęcony czas na odsłuchanie tego filmiku. Mam nadzieję, że to krótkie rozważanie mogło coś wnieść w Wasze życie i, i dać taki lepszy początek dzisiejszego dnia. Życzę Bożych błogosławieństw, Bożego prowadzenia i tego, aby nasze myśli dzisiaj mogły podążać w stronę Boga, zwłaszcza że jest czas, kiedy nastaje Jego święty sabat, mamy dzień przygotowania. Więc oby Pan Bóg dał, żeby wszystkie sprawy w dzisiejszym dniu udało się dopiąć, a te, których się nie da, żebyśmy potrafili zostawić na czas, kiedy będziemy mogli spędzać święty sabat właśnie z Panem Bogiem.
Do zobaczenia też w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że będziecie dawać nam znać, jak odbieracie te treści, które tutaj umieszczamy poprzez subskrypcje, komentarze, lajki. To dużo dla nas znaczy i przynajmniej wiemy, o czym dalej później filmy przygotowywać. Kiedy skończymy ten cykl pobudek porannych, zastanowimy się też nad tym, czy nie nagrać jakichś dodatkowych odcinków na pytania, które postawiliście pod wcześniejszymi filmami. Obiecałem tam dwóm osobom e, nagranie filmów na dwa określone tematy. Więc na pewno chcielibyśmy też e, z czasem się tym zająć. Na dzień dzisiejszy dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.